Siemano, witajcie w trzecim odcinku z Hero Zero. Yy, niestety w tym odcinku nastały problemy techniczne, bo dźwięk z mikrofonu się nie nagrał. Ale nie wiem, możecie sobie obejrzeć coś tam. Ym, bo w tym odcinku pokręciłem kasynem troszeczkę. No i zostałem wyrzucony z drużyny. Top cztery czy tam pięć pod rozwo- względem rozwoju. Niestety. Wyrzucili mnie za oponkarza. Ta gra jest pay to win, powiem wam tyle. Nie kupiłem oponek, nie wpłaciłem oponek. I znaleźli sobie typa od oponek. No i to by było na tyle, no szukam drużyny teraz, słabo. Pod koniec odcinka jakaś tam miła drużynka mnie zaprosiła, więc wbiłem sobie do niej. Bo staty to takie gówniane teraz mam przez to, że drużyny nie mam. Ale no cóż, niestety, tylko pay to win. Zostawcie suba i lajka, no i nie wiem. Przyspieszę może wam ten odcinek. Bo kurde, ten dźwięk szkoda, że się nie nagrał. Ale cóż. Pech. Tyle powiem. Na razie.
We are, we are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search, but you stay lost. We are, we are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show, 'cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show, 'cause you're too curious. Maybe you should take it slow.
We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. You search, but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow.